Kiepski pomysł ogólnie.
Dobra, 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 już.
Chyba że, chyba, że biały tutaj będzie, będzie ten, będzie chętny, żeby...
Stop!
E, dobra, <laughs> stój, prawie...
Stop! Tak jest, już idę.
Musisz głośniej, głośniej, głośniej musisz, bo ja nie słyszałem.
Stop!
<laughs> Jestem, jestem, spokojnie. Letko spóźniony, ale jestem. Siemanko, witam bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie. Przygotowane odcinka, bo po prostu nie ma na to kiedy, nie ma kiedy tego zrobić. Popcio, kto jeszcze nie zostawił łapki w górę dla Bronczka, pozdrawiam. Dzięki wielkie, Popcio, pozdrawiam cię również serdecznie. Żółwio dla ciebie, oczywiście serducho i wielkie dzięki e, za pięć dyszek, mordeczko. Niestety, ale w tym nie pomogę. E, Podlaski Renifer, dzięki za pięć dyszek, mordeczko, pozdrawiam cię serdecznie. Siema z rana, siema, siema z wieczora. Żółwik dla ciebie oczywiście, wielkie dzięki za donajcika i pozdrowienia dla ciebie. Dziękuję ci bardzo. Pozdro, pozdro. Przejedziemy.
O, ale się teraz wypierdolę.
No kurde, młody chyba z krzesła spadł.
<laughs> No sporo tych odcinków na zaśnie.
O chłopie, z marzenia. O, synchronizowanie!
Jezus Maria, jak się wydarłeś! Chłopie! Ja pierdzielę, ja muszę ciebie ściszyć na tym, na tesie. Ty masz dosyć...
Daję radę.
P P J M Games, siema Bronek, jak tylko na chwilę kup ćwiarteczki dla odwożących, bo wypadki będą. No, ciekawe czy nie. Żółwik dla ciebie, P P J M Games, dzięki wielkie za donata i pozdrawiam, dzięki za pięć dyszek, wielkie, wielkie dzięki.
Gorąca linia tam u kogoś.
O, <laughs> o.
<laughs>
Zostaw.
A robimy dzisiaj skoki narciarskie, czy nie?
Nie, dzisiaj robimy kiszonkę z kukurydzy, nie wiem czy zauważyłeś.
Aha, dobra, dobra.
No, nie ma problemu, nie ma problemu, elegancko.
Tak naprawdę, żeby na paliwo do tego nie Holanda wrzucę.
Kasperito, dodaj do zemych i przyjąłem, ale spokojnie, wiem, że masz sklerozę. Zostawiajcie łapki w górę i, i subika mojego grania. Dzięki wielkie, Kasperito, żółwik dla ciebie. I pozdrawiam oczywiście serdecznie. Wielkie, wielkie dzięki, pozdrowionka.
Pan policjant mi w dupsko wjechał.
Co?
Kamilku, dziękuję ci bardzo za donajcika. Serducho dla ciebie oczywiście, wielkie dzięki, żółwior.
<laughs>
Pozdrowionka dla, e, dla Kamila, dzięki bardzo.
Widziałeś? Pa.
No to jest ogólnie zarąbista sprawa, no.
Jo.
A widać, widać, że chłopaki mało w tego, w farminga grają, nie?
Ja pie... Lawa się za późno otworzył.
Nie, ja, ja się łyżwami nie bawię, ja tam
No Norbert, co tam wiesz? Norbert to w ogóle.
Ja mam farminga lat za pięć.
widły i miotę. Tak. O kur-
Ej, co się stało? Remiza się wróciła.
Leć do S P!
Młody, dawaj, biegnij, e!
Ej, co się stało? Ej, co jest? Czemu remiza wyje? To u Bronczka?
<laughs>
Nie, co się stało?
To u ciebie pod domem, Bronczek poleciał już do go.
Jo, w Nakri, w Nakri wyje syrena. Boże, tu też drzwi otwarte, co wy macie z tymi drzwiami?
A nie wiem, one się same uchylają pod wpływem wiatru.
<laughs> e, ja?
<laughs> No.
No tak, tak, tak wyszło.
Aha.
Radkowski, oporowe cięcie to nasze zajęcie. Jeszcze chwila i się zacznie akcja kuku. Pozdro dla całej ekipy. Dzięki, Radkowski, za pięć dyszek. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Żółwik dla ciebie oczywiście i wielkie, wielkie podziękowania. Pozdrawiam cię, mordeczko.
Taka mi się od C B obaliła.
O Jezus! O Jezus, o Jezus, o Jezus, co, co tu się narobiło dzisiaj na tym live'ie teraz?
Młody wzywaj O S P.
Maxi Max, witam, witam, dopiero przybyłem, dużo mnie ominęło. Jak tam wszyscy zdrowi?
No.
No wszyscy zdrowi, ale ominęło cię całkiem sporo, powiem ci Maxi Max, bo zaraz za trzynaście minut teoretycznie będziemy kończyć. Dziękuję ci bardzo.
Coś do zrobienia.
A Jezus, jeszcze na dobre procenty Maxi Max podrzucił. Maxi Max, dziękuję ci bardzo za
Pirata.
Nie.
kolejnego donecika od ciebie. Pytanie odpowiadać. Biały, uważaj na kamień!
O jest.
Ja pierdzielę, wiedziałem, że się wpakuje na ten kamień prosto, nie?
Ja teraz.
O ja pier... Ale strzała dostał!
Lekka kraksa.
I się wyjebał.
Jakiego dostał strzała, Luki?
Pomyśleć, że dziesięciotonowy John Deere od osobówki dostał takiego strzała, że poleciał sto dwa metry.
Ale chłopie, jak ty się odbiłeś od niego? O, siny jestem, jak się odbił od samochodu. Naprawdę, Grzegorz H, siemanko, pozdrawiam z Młynowa koło Poznania. Dziękuję bardzo, Grzesiu. Pozdrawiam również bardzo serdecznie. Żółwior oczywiście dla ciebie, piąteczka. Ale napinanie ład... O, no zajebiście tu jest, nie?
O!
Robione pięknie. Elegan... O, elegancko, elegancko. A tak ładnie, pro... pięknie, realnie graliśmy całego live'a, nie? E, także tyle. Tyle od nas. Do zobaczenia na kolejnym live'ie. Dobrej nocki wam życzymy. I do kolejnego live'a. Trzymajcie się. A, pamiętajcie, że jutro od zera rano na kanale. Tak? Tak, no dobra. Na razie.